O kurde, ja mam fajną ch- chromę bardzo. Taką czerwoną. Podoba mi się.
Ja mam taką białą. Taką chyba... Nie, to nie mam zwykłej. Kto ma zwykłą?
E, chyba ten król sowy. Albo Wildcat. Nie, Wildcat ma chyba.
Można się ten cofnąć.
No, z animacją.
Ale ta czerwona jest ładna, no.
Mm. Czemu, czemu wszyscy mamy po szu- szu- szóstym, a Magda ma dziewiąty? Wait a minute.
Nie.
Dobra.
Wygrać życie.
<laughs> Nie.
<laughs>
Ciekawe, że obrażenia z Q się nam stakują.
O, to by było spoko.
Nie. Później mi przypomni. Oczekują ważne aktualizacje. Co, co, co?
Co?
Ciekawe?
Windows nie.
Mm.
To jest.
Windows.
Ciekawe, czy w związku, że wszyscy są soną, powstał jakiś dziwny easter egg i promienie są białe, a nie czerwone.
Może tak być.
U was też są białe promienie?
E, przez to...
Nie umierasz.
Tak, no białe są.
No.
No.
Eee, Dadza...
Miejmy się, się razem, bo to będzie lepsze.
Eee, Wildcat wywaliło ten?
Nie, bo Windows postanowił mi wyskoczyć z propozycją zrobienia aktualizacji. Już.
Jesteś? Dobrze.
Jest. Nie wiem, co to było.
To milutko.
To była najgorsza rzecz,
Norma dla Windowsa, mam wrażenie.
Mhm. To mi, mi było tyle miłe, że wywaliło mnie po grze. W sensie zagrałem dwie gry i potem takie... W sumie to nie możesz. O.
O!
<laughs> Pozdro. Oj, oj, król... Królu Sowo. Strzeż się. Matko. Ile hałasów.
<laughs>
A, to są te.
O nie! Tepnęłam się idealnie w ten laser.
O nie, nie, nie.
O!
O!
Szkoda, że teraz nie ma ultów.
Co to było? A, bo to szkolny.
O nie, ktoś umarł.
Tak.
No ja, kto mógł?
<laughs> Przepraszam.
Powiedz.
O nie.
Nie.
I uciekamy stąd, uciekamy, uciekamy stąd.
Nie. O nie, jeszcze strzeliłam.
O nie.
Walczymy tu z Mateuszem i królem Sową. A, fuck. Za chwilę mam ulta.
Ja też. Ale Królowa ginie. Chwilę.
Tak, król Sowo.
O nie.
Tak.
Ej, oni mi tu wszyscy...
Mam ulta, ale poczekam na jakiś sensowniejszy moment.
Gdzie wy jesteście?
O nie.
E.
Will Cat, dbam o ciebie.
Tu jest jakiś ten.
Bronię cię.
Tak.
O, tam jest ten, tam jest heal.
Taki wielki.
Mówiłam o healu.
Gdzie?
Już jest.
To nie jest heal.
Był tam heal.
To chyba nie jest.
Ja jestem silny teraz. Brum.
Tak.
No nie. Tak chyba nie był dobry pomysł.
Nie do was idę, tylko...
Z tymi sonami.
Dobrze jest. Czekaj. O, tam jest heal. To jest heal. Trzeba to zrobić. Jest.
O.
Dobra, teraz tego.
Eh, help.
Will... Dobra. Weźmy. A, zeslowowałem. Ej, słuchajcie, slow daje stuna. W sensie... Yy, jak po E się autoatakuje. Yy, z pasywką.
Może masz taką kartę po prostu.
Nie, nie mam takiej karty. Zwłaszcza, że ty przed chwilą też walnąłeś stuna, nie wiem, czy widziałeś.
Nie używam E.
To ja.
Ale nie, w sensie, że po, po, po autoataku. Znaczy, yy, autoatak po E znaczy.
Ale mówię, nie używałem E.
Ja używałam. <laughs>
A, a to może ty byłaś, okej. Okay. Przepraszam. Um,
Uważasz, że jestem dobrym graczem i stunuję przeciwników? Eee, wcale nie.
nie, nigdy o tym nie pomyślał, szczerze mówiąc.
No, ta czerwona sona jest ładna.
Nigdy w życiu.
Dobra, chodź król Sowo.
Um, mi się osobiście najbardziej podoba ten um, ta strona króla sowy.
Ty masz fajną też. Mi się najbardziej podoba mój i Mateusza. Błyski biały fajny.
Ej, zróbmy flagę Polski, dawaj, chodź.
Dawaj. Oh yeah!
Chodźcie, chodźcie po to, to jest ważne.
Ej, ten, ten wielki jest, dawajcie go.
Co, co on zrobił? Co się stało? Co robi?
Bo on tańczy teraz.
O Boże.
O.
No tak, bo... <laughs> Dziwnie wygląda trochę, rzeczywiście.
Mimo to wygląda, jakby dostawał padaczki.
Zabijmy tych wielkozów.
Ej, trzeba zabić tych welkozów.
Mm.
Tak, też tak uważam. Natomiast jego też.
A my nie mamy za dużych damage.
Niestety. O matka, ten jeszcze blokuje.
Ej, tu jest ten! Jest! I teraz będzie spamowanie na ulty. Bum! I bum! Ej, ja prawie mogę ciągle go trzymać w tym ulcie.
No dawaj.
Kiedy jestem na tym. Bum! <laughs>
Też na inne skille.
Bum!
Inne skille te też są spoko.
Dobra, mi się skończyło już, skończył już ulty. Trzeba zabijać te wilkozy, halo. Help.
O nie.
Jest. I robię co mogę. O, widzisz stun?
No, to ja też sprawdzę, czekaj teraz. A nie, teraz mi... Czekaj.
Fuck, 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 fuck.
Oj.
I teraz sprawdzę, czy walnę stuna?
Dobra.
No walnąłem, faktycznie.
Wątpisz w moje te?
O nie!
Ej, tu się pojawił ten heal. O, zginął.
E.
E. Dobra, czy ktoś tu pomoże mi z nim? Bo tutaj...
Nie mamy damage'y.
Tak, Sony nie były też takim świetnym pomysłem, aczkolwiek mamy prze przeżywalność w miarę okej.
No.
W miarę. Poza królem Sową, który sobie poszedł. E, oj, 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 oj.
Trzeba zabijać te belkozy. Tutaj, tu, tu jest ich najwięcej, czekajcie.
E. Ile?
Seria ultów!
Tam na dole, no.
Fuck.
Heal, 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 heal. Tam jest jeden heal.
Um,
Kto biegnie po tego heala? A nie, to, to nie jest heal, to jest ten duży na mapie, fuck.
właśnie go robię, ale... Ale go nie robię, bo jest zbyt ciężki dla mnie.
Tak.
Cześć, Klara.
Um.
Okej.
Fuck.
Ja bawię się w Boga Dodge'ów jak na razie.
O, jest heal! Trzeba go zabić. Dobrze.
O.
Dobrze.
Ej.
O nie! To niebieskie?
Chodźmy zabić tych, tych.
Jej, ominęłam.
Kolejne się pojawiły.
<laughs> Nie.
Dobra. Dobrze.
Jak mnie wyrzuciło.
Prawie... Ten już prawie umarł. Dobrze. Jeden umarł. <laughs> Jeszcze tylko trzysta. Um... Dobra, ej, ja będę bi bił, bił tego wielkiego w takim razie.
Hmm.
Tam jest heal.
Mo
O nie.
Dobra. Czy możecie zabijać też te, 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 te takie te?
Ja zabijam.
Myślisz, że co my cały czas robimy?
Ej, na mapie jest gdzieś heal, jest gdzieś heal.
Nie wiem, właśnie. Z... Ej, ta, heal, heal, heal tu jest. Dobra.
Dobra.
O, o.
Jezu. Fuck.
What the fuck, tam jest jakaś dziwna, duża seria ich.
Hmm.
Na środku są, jest sporo.
Jej.
Na górze też. Ale na górze wszyscy fokusują mniej królasowe. <laughs>
No, no właśnie, właśnie tu. Czemu to niebieskie...
Nie, nie, nie wchodź w to kółko.
Ech. Dobrze. Dobrze, dobrze jest.
Ojej.
Jest. Nice. Ej, Sony nie są takie złe wcale.
Dajemy radę.
O, jest ten. E, nie, król Sowo, nie. Fuck. To niebieskie. <laughs> Uciekać.
O nie! Nie!
Nice.
Nie! Nie!
Spoko.
Jest! Uff.
<laughs>
Co to? Zabijcie to!
Co? O.
No.
Tak.
To był ten, ten.
Dobra. Ja teraz idę po oblicze ducha, a potem pewnie Rabadona zbuduję sobie. Tada! Czy teraz będzie ten raid? O matko, dobra, teraz chyba trzeba iść spokojnie.
Dobra.
Bo ostatnio jak poszliśmy...
No i dobra, Gośka. Bo tej osoby tam słyszą.
<laughs> Wysraliśmy się trochę z ultów, a, ale w sumie dobrze jest korzystać z nich, bo one mają mały cooldown tak naprawdę.
Co? A, okej. Dobra.
Dobrze, do, dobrze jest, dobrze idzie. No, mamy damage.
Jeszcze jak to S y, stunuje, to...
Mm.
O, o.
Uuu. <laughs> Dobra. Ej, ej, dobrze idzie, naprawdę. Naprawdę śmieszna gra. E, tego Skarnera trzeba wziąć, bo on będzie zaraz tutaj coś robił złego.
W sumie przez te okręgi, które są wokół Son, nie wiadomo, czy to okręgi te dobre, czy te burze. W sensie momentami mi się to...
Tak, tutaj trzeba się prze przedaszować.
A, to postanowiło się cofnąć, no.
Um, Królu Sowo. Nie rób takich rzeczy. A ostatnio trochę mnie pobili. Oj, e, burza.
Mhm.
O fuck. O nie!
Tak. Bardzo dobrze, taktycznie, powolutku, do celu. Nawet te welkozy w tle tam nie bolą tak bardzo. Uwaga na burzę.
Mhm.
Dobra. Mm, Okej, górą, dobra.
Znaczy nie, po prostu zdobyłem tę roślinkę.
Dobra. No ale dobra, jak już wszyscy idziemy tutaj, to...
U, ale tam jest.
Tak.
Ej, czekajcie chwilę.
Powoli mi się mana kończy w ogóle.
O.
No.
A my wygraliśmy, <laughs> właśnie.
O.
Okej. Okej, teraz powinno mnie nawet stać na, na absurdalnie wielką. Dobrze jest.
On...
O, widzę, że Wildcat pod tanka jakoś, bo jakoś sporo zdrowia.
O tak, to moje ulubione.
W końcu main Illaoi.
O!
Eee, widział ktoś build królasowy?
Król Sowa ma dobrego builda. To właśnie... Oj.
<laughs> Jak one słodko tańczą.
Eee, pomóżcie mi niszczyć roślinki.
Oj.
Tak.
No nie.
To będzie niefajne. Dosyć dobre D P S-y. A my nie mamy ultów już.
Hmm.
Jest ich za dużo.
Nie, oddzieliłem się od was. Za chwilę mam ulta.
No i tam niszczymy ich.
No.
Filip, powiedz coś.
Coś.
Filip, powiedz coś.
Coś.
Strasznie cicho was chyba słyszę. Um.
O, tu jest to fajne. Uuu. Skończyło się. Dobrze idzie. Opisony.
Wow.
Stąd. <laughs> Się naatakował. Nie mam many. Zupełnie.
Hmm. Wow.
O.
Jej. To takie smutne, że słychać ich głosy, ale ich tu nie ma.
No. Zbuduję sobie mroźne serce.
Um, what the fuck? O co chodzi z buildem Króla Sowy? Widział ktoś?
Może wie, co robi.
On nie wie, co robi.
Okej.
On zbudował trzy Trinity.
Ej, bez przesady, no to, to, to jest świetne. Stun. <laughs> Walcząc z Kane'em bardzo pilnuję tych stunów. Może nie daje aż tyle.
Nie uciekaj, Kej.
E.
My daddy.
Um.
Wy macie jakieś dziwne skojarzenia.
To Mateusz to powiedział. Czy może oni? No halo. Stun. I kill.
Czasami wątpię w twoją determinację.
Siu. I teraz będzie stun.
Ojoj.
Trzeba... Nieważne, naładowaliśmy go.
Ej, mi się mana kończy nawet pomimo...
Wow.
Pomimo tego... Au.
Um,
Au. Au.
właśnie...
O.
Eh, ja się odsunąłem, żeby to przeżyć.
Będę wdzięczny za...
No, no, no. Ult.
O! Ale może najpierw nie hilnijcie, halo, ziomeczki.
No i niech Król Sowa silnie tego. A ja zabiję to.
Dobra.
On tu wraca.
Stop.
<laughs> Co tam, Klara?
Trochę chciałam trochę
Kurczę, trochę cię nie słychać.
No.
Trochę tak.
Ja jeszcze mam przycisz... Ja jeszcze mam was przyciszonych i... Więc Klary tym bardziej nie słyszę.
Um,
Ale wcześniej było cię słychać. Nie wiem.
Okej, znowu mam przesrane.
Nie. Nie.
Aha.
Dlaczego nie umiem healo, nie umiem odratowywać ludzi?
bo nie masz y, tego. Miałeś cooldown.
Nie. No przecież był zastunowany.
<clears throat> Dobra, kończymy z nim. A nie, jeszcze jedna tura będzie.
Mhm.
Dlaczego mam mroźne serce, które mi daje czterysta many, a i tak mam połowę? <clears throat>
Tylko jedyny, ja mam pełną. Ale ty zawsze miałeś problemy z maną, Filip.
No prawda. Nie da się pisać.
O!
Może tych vel'Kozów wziąć.
O, uwaga, uwaga. Nie możemy teraz przegrać.
Nie przegramy.
O.
Nie. Sobo, nie.
No i znowu ruszył się mimo... Tu jest ten heal. O, dobrze. Ruszył się mimo, że był ten zastunowany.
No tak miewa.
My robimy, my gramy w to w czterech, zdaj sobie z tego sprawę, co? Bo ten król sowa nawet nieważne jak bardzo by chciał, nic nie robi.
O.
Fuck, nie! To nie w momencie tego. To było smutne.
O nie, nie trafiłam ze stun.
Zabijmy tych jego przydupasów, serio. Bo oni będą robili nam damage i będziemy smutni. I...
Ojoj. Ej.
Gdzie ktoś zginął?
O, do, do Sony.
Tam.
Ja. W sumie to śmiesznie, bo on mówi do Sony, a my wszystkie, wszyscy jesteśmy Sonami.
Mhm. Um.
Eh.
O nie.
Fuck.
Chodź tu. Mam dla ciebie soczystego stuna. No, kurwa! Przepraszam, ale...
Ten Kayn jest niesamowity.
O kurde, kończą się w końcu te głupie.
Ej, bo...
Dobra, zabijmy po prostu tego.
No jasne.
Czy, czego to heala? Czy co to właściwie jest? Co to robi?
Nie, on jej to mu daje taką energię.
On później...
I kiedy załaduje tą energię, to wali cholernie mocno atak.
A, rozumiem.
I my w teorii, po, my w teorii powinniśmy zabijać tą energię, zanim do niego doleci, co nie?
Jej, udało się.
Rozumiem.
O. I wygraliśmy.
Jej.
Punkty za czas zero. <laughs>
Osiu.
Ale przeszliśmy.
Mm.
Coś tak czułem, że, że, że Sony będą działać. Nawet wygraliśmy z typem, który miał moce czujki.
Mm. Wszyscy honorujemy króla Sowę.
Nie.
Dlaczego nie? Ja go honoruję.
A ja nie.
Ja też nie. Ja honoruję Filipa.
A ja nie mówię.
To może wy się schonorujcie między sobą, a my z Klarą między sobą.
Okay.
Ja nie mówię, kogo honoruję, bo to trochę nie ma sensu. W sensie miło jest dawać sobie nawzajem, ale tak naprawdę honory są po to, żeby dawać je osobom, które, które my uważamy...
Zasłużyły!
Tak, dokładnie.
Na przykład taki, na przykład taki, który nie zginął.
A zawsze dajemy, zawsze dajemy sobie nawzajem. Ja od tej pory nie, nie będę mówił, ani nie będę nikomu wymagał, żeby dawał mi, ani nie będę mówił, komu ja daję.
Ja daję Sonie.
O, okej.
Daję Sonie. <laughs> Okej. Okay. Zobaczcie sobie na, na statystyki. Wykresy są zabawne, <clears throat> bo wykresy są niepodpisane, pokazują bohaterów.
Ojoj.